Cześć, witam Cię już po świętach. Wpadam na szybką herbatkę, żeby opowiedzieć Ci o tym, co udało mi się dziewiarsko zadziałać w przerwie poświątecznej. Na wstępie powiem, że jestem jeszcze chora, no bo choróbsko dopadło nas jeszcze przed świętami i pokrzyżowało nam całkowicie plany, bo nie pojechaliśmy na święta do rodziny, tylko w naszym tutaj wąskim gronie, czyli ja, mąż i nasze dzieci, spędzaliśmy święta tutaj w Warszawie. Zdarzyło się to pierwszy raz. Zwykle jeździmy do rodziców na święta. No, nie powiem, że były to przyjemne święta, bo wszyscy <laughs> byliśmy chorzy. Dzieciaki miały bardzo wysoką gorączkę, grypę. No, ale, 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 ale. Tak się niestety zadziało i po świętach pojechaliśmy na działkę, no bo już ozdrowieliśmy, ale niestety mnie tam rozłożyło po Sylwestrze. Jestem zakatarzona, zakaszlana, mam opryszczkę na ustach, ale stwierdziłam, że nic mi nie przeszkodzi w spotkaniu z Tobą, tym bardziej, że nie ma opcji, żebym Cię zaraziła, więc zapraszam Cię na, na herbatkę z dzierganiem w tle do mojego pamiętnika. Jak wiesz, przygotowuję się do wydania mojego najnowszego wzoru, znaczy <laughs> najnowszego, mojego pierwszego i jedynego wzoru na czapkę Ski Jumper Beanie, czyli czapkę inspirowaną czapką, czapkami skoczków narciarskich. No i zrobiłam tych czapek już trzy. I w przerwie świątecznej, w święta i po świętach dziergałam właśnie tą czapkę. Ostatnio pokazywałam Ci kolory, które wydawały się w ogóle nie grać ze sobą, przynajmniej ja miałam takie, takie wrażenie, a tutaj czapka wyszła świetna. Inwencja tutaj kolorystyczna to jest mojego męża. On powiedział mi, jak ułożyć te kolory. W ogóle jak on zobaczył te kolory, to mówi: Jezu, to będzie chyba ta najładniejsza czapka. No i ja się z nim zgadzam. Wyszła mi taka piękność niebiesko-różowo-biała.
I ta czapka będzie też na okładce tego mojego wzoru, no bo świetnie zgrała się kolorystycznie z tym, co chciałam tam zawrzeć. Także jestem bardzo, bardzo zadowolona z tego, że zrobiłam tą czapkę. Może założę. Prezentuje się ona tak. Dam tutaj też przebitki z sesji zdjęciowej, którą udało mi się zrobić podczas wczorajszego spaceru. Także zobacz sobie, jak to wygląda. Pogoda ewidentnie sprzyjała zdjęciom, także udało mi się nagrać, nagrać tą czapkę w całej okazałości. Nagrałam również czapkę, drugi kolor czapki. Tak jak wspominałam, byłam na działce po świętach, no i tam mam taką przyjaciółkę, która nauczyła się dziergać jakiś rok albo dwa lata temu i ona ma taki ścisły i matematyczny umysł, więc stwierdziłam, że po prostu musi wytestować tą czapkę, że ja się będę czuła bezpieczniej, jak ona zerknie na tą czapkę i sprawdzi, czy tam się wszystko zgadza. I tutaj na tych zdjęciach możesz też zobaczyć czapkę jej autorstwa. To jest to beżowe cudo. Zielona również jest moja. Także tak prezentują się moje czapuchy. Wzór, premierę wzoru planuję dziesiątego stycznia. Także jeśli masz chęć, to wypatruj, wypatruj tego, tej informacji o premierze wzoru u mnie na profilu na Instagramie. Oczywiście cała premiera będzie miała miejsce na Ravelry, ale będzie też możliwość zakupu tego wzoru poprzez wiadomość na Instagramie. Jeszcze a propos wzoru Ci powiem, że jeszcze przed świętami, kiedy wydziergałam właściwie chyba jedną albo, no nieważne, przed świętami jeszcze spotkałam się z dziewczynami, które zgodziły się wytestować wzór na czapkę. Oczywiście nie były to wszystkie testerki, tylko dwie.
Spotkałam się z Olą i z Justyną, żeby przekazać im włóczki, które zasponsorowały Włóczykijki na test dziewiarski. No i postanowiłam, <laughs> postanowiłam nagrać ich reakcję, kiedy pokazywałam im tą czapkę. Chciałam, żeby przymierzyły i, i powiedziały o swoich um, wrażeniach. I, <laughs> I dla mnie jest to bardzo ciekawe, ale nie będę spoilerować, tylko zapraszam Cię do oglądania. Zerknij też, jakie kolory wybrały dziewczyny i jak one planują je ułożyć w swoich czapkach.
Jaka fajna. Gruba, mięsista, pompon kolorowy. Ekstra. Chętnie przetestuję. Ale wiesz co? Za długa. Można ją krótszą będzie zrobić? Będzie można. To ja zrobię krótszą. Na pewno. Idealna na zimę. To zgadnij, jaki kolor. Kasia już pokazała. Dalej. Dalej. Tak będzie. Nie tak. Tak, tak, tak.
O, wow, ale fajna. Jaka ona jest ciepła. Super. Podoba mi się. A można tutaj dodatkowy warkocz zrobić? Jeszcze raz przełożyć, żeby był jeszcze tutaj taka siateczka, taki koszyczek. Nie wygląda na taką ciepłą, jak i nie wydaje się taka ciepła, jak się założy ją, to ona tutaj jest ścisła. Jest, nie dobrze siedzi na głowie. Jak wyglądam? Podoba mi się. Ciekawa jestem. Chętnie zobaczę wzór. Wow! A to jest ciężko. To moje?
To jest to bordo? <laughs> Pasują, pasują, bardzo ładne.
W przerwie świątecznej dziergałam również um, sweter, który zaczęłam dziergać rok temu. Rok temu i on leży sobie u mnie w szafie i właściwie do niego nie wracałam, dopiero teraz do niego wróciłam i jest to, jest to Kumulus Blouse. Byłam mniej więcej w tym miejscu, kiedy po świętach siadłam do tego swetra, czyli skończyłam body, zamknęłam tutaj i-cordem, zrobiłam dekolt, również i-cordem obrobiłam, no i zrobiłam prawie cały rękaw. Bardzo zależało mi na tym, żeby sprawdzić, jak ten dekolt będzie się prezentował, ponieważ um, ja już kiedyś robiłam ten sweter i wywaliłam go, bo um, z tym dekoltem był problem. Nie umiałam wtedy um, go ładnie obrobić, złapać tych oczek. Jakoś wyszło mi to beznadziejnie i wściekłam się i wszystko do kosza. Ale teraz wyszło mi naprawdę, naprawdę schludnie, chociaż nie wiem, jakoś nie wiem, czy będę chodzić w tym swetrze, czy go gdzieś nie oddam. Dziergam go z Eco Baby Brushed i dziergam go na drutach, czwórkach. Na czwórkach? Nie, na trzy i pół go dziergam. No tutaj, tak jak mówię, już mam prawie cały rękaw zrobiony, drugi czeka na zrobienie i sweter w końcu będzie gotowy. Myślę, że na wiosnę doczeka się końca. A dlaczego sięgnęłam po ten Kumulus Blouse? Dlatego, że wiedziałam, że będę zaczynać duży projekt i nie chciałam kolejnego jakiegoś kolosa zaczynać, więc sięgnęłam po prostu po coś, co w każdej chwili mogę odłożyć, co jest łatwe, bo czekałam na moje zamówienie. A na co zamówienie zapytasz? Zamówienie na inny sweter. Jeżeli obserwujesz mnie na Instagramie, to dobrze wiesz, że zaczęłam wielki projekt, sweter męski, sweter dla mojego męża.
Jest to sweter, który dziergam w ramach testu. Jest to sweter testowy, sweater for him. Tak, ma, tak się nazywa ten wzór. Jest to projekt autorstwa Handmade State of Mind Weroniki. Weronika zapytała, czy chciałabym testować ten sweter dla niej, a że ja sorka, a że ja Weronice nie odmówię, a projekt po prostu był świetny i ja jej już kilka razy pisałam, żeby, żebym chętnie coś u niej stestowała znowu, to, to po prostu bez gadania się zgodziłam. Chciałam Ci opowiedzieć o konstrukcji tego swetra, a więc tak, najpierw dzierga się kawałek tyłu, potem podbiera się oczka na przody, dzierga się przody, łączy się te przody, tutaj dodając oczka, a potem łączymy przód z tyłem, jeszcze w międzyczasie dodając oczka na rękawy. Tutaj dodajemy oczka tylko na rękawy, a potem dodajemy oczka na reglan, więc ta konstrukcja jest po prostu dla mnie całkowicie nowa, całkowicie inna niż ta, co znam, no bo zwykle dziergam po prostu idąc tutaj od karczku, rozszerzając oczka na reglan, czyli mam tutaj oczka reglanowe, tutaj i po drugiej stronie tak samo, albo robię okrągły karczek, gdzie równomiernie dodaję te oczka, a tutaj ta konstrukcja po prostu mnie zachwyciła. Jestem naprawdę pod wrażeniem. Bardzo, bardzo podoba mi się tutaj to dodawanie oczek. Robi ono naprawdę świetną robotę. Mam nadzieję, że cokolwiek widać, bo nagrywam to teraz bez podglądu i nie wiem, jak, czy, czy w ogóle cokolwiek widać. No ale liczę na to, że jednak, że jednak tak. Bardzo podoba mi się też tutaj ten kołnierzyk, jak to wygląda.
Ja dziergam ten sweter w rozmiarze M, tfu, w rozmiarze L. W rozmiarze L. No a z czego to dziergam? Już, już Ci mówię. Ten sweter dziergam z włóczki, którą tutaj Tobie ostatnio bardzo mocno zachwalałam. To znaczy jest to włóczka York od Myflower i tak jak Ci ostatnio wspominałam, to jest Extra Fine Merino, nie jest to super wash i ta włóczka idealnie odpowiada My Time Merino od Gabo. My Time Merino to jest włóczka dedykowana na ten sweter, ale ja bardzo, bardzo chciałam sweter z Yorku, więc jak okazało się, że, że ta włóczka pasuje, to ucieszyłam się jeszcze bardziej i od razu zrobiłam zamówienie w Myflower. Jeśli chodzi o gramaturę, to w pięćdziesięciu gramach jest dwieście trzydzieści metrów i jest to stuprocentowe merino. Producent tutaj poleca druty trzy milimetry. A ja dziergam, dziergam jakimi drutkami? Ja dziergam na trzy milimetry, wzór jest na cztery milimetry, ale tak jak pamiętasz, ja dziergam luźno i zawsze biorę druty rozmiar mniejsze niż we wzorze i zwykle próbka mi się zgadza. Nie powiedziałam, że ja tutaj dziergam nitką podwójną. Wzór mówi o tym, żeby dziergać nitką podwójną. I zwróć uwagę, jaki to jest kolor. Cudny. To jest kolor taki, taki leśna zieleń. Ja już Ci powiem, jaki to jest. To jest kolor numer dwadzieścia. Wspaniały zielony kolor i tutaj obydwoje z mężem, jak wybieraliśmy ten kolor, to ani chwili się nie zastanawialiśmy, jak zobaczyliśmy ten kolor. Więc zamówiłam trzynaście czternaście motków tego, tego Yorku, tego merino, właśnie na ten sweter. No i ja jestem już po piątym, po piątym motku. Jeszcze wrócę, żeby Ci pokazać, że teraz dziergam rękaw. Zostawiłam body, no bo tutaj już nic więcej się nie wydarzy. Chcę sprawdzić jeszcze, jak wygląda, jak wygląda praca nad rękawami, bo Weronika planuje dwudziestego stycznia już wydać ten wzór, więc ja po prostu no, muszę się sprężać.
żeby go skończyć. Ale no już teraz nic tam nie powinno mnie zaskoczyć, bo już zostało mi tylko morze prawych oczek. Jeśli chodzi o to zamówienie z Myflower, no to przy okazji Yorku, który zamawiałam, do koszyka wrzuciłam jeszcze, wrzuciłam jeszcze włóczkę skarpetkową, którą chcę przetestować. Jest to Honey Bee Print w takim kolorze troszkę bardziej przygaszonym i w takim bardziej żywym, szalonym. Co to jest za włóczka? To jest pięćdziesiąt procent superwash wełna, dwadzieścia pięć procent poliamidu i dwadzieścia pięć procent bambu wiskozę. Wiskoza. dwadzieścia pięć procent wiskozy tu jest. I to jest klasyczna długość skarpetkowa, czyli ma dwieście dziesięć metrów. Tak wyglądają moje kolory. Ten bardziej żywy to jest kolor dziesięć szesnaście, a tutaj to jest kolor dziesięć siedemnaście, a czyli obok siebie. Tak wybrałam. No i planuję z nich kiedyś w przyszłości zrobić jakieś skarpetki żakardowe. No i jeszcze, jeszcze jedną rzecz wrzuciłam do koszyka przy okazji zakupów w Myflower, bo bardzo chciałam mm, znaleźć coś, co zastąpi mi Malabrigo, którego użyłam przy dzierganiu tego komina w góry od Kropy. No i znalazłam idealny mm, zamiennik. Jest to Montreal i to jest ręcznie farbowane Chunky Merino Superwash. Um, ma sto dziewięć, sto metrów, u, sto metrów w stu gramach. I to jest kolor numer sześć. O.
Bardzo mi się podobają te kolory. Jest mięciutka, fajna ta włóczka, taka, popatrz, taka jakby przewiązywana kiełbaska, taka skręcana i taką jakby cieniutką niteczką jest obwijana, takie mam wrażenie. No i z tego planuję w przyszłości też ten um, komin góry. Stary, stary coal, jakoś tak? Stary night coal, stary night coal, tak. Także tyle u mnie w poświątecznych, w poświątecznym dzierganiu. Troszkę się zadziało. Mam nadzieję, że smakowała Ci herbatka wypita razem ze mną, że czekasz na wzór, który planuję wydać i że wydziergasz swoją czapkę skoczków narciarskich. Daj znać, czy czekasz. Jeśli czekasz, to w jakim kolorze planujesz swoją czapkę. Teraz zmykam. Pa!